W naszym domu jest najbardziej jadowity pająk w Polsce. I jaki to gatunek, Marlena?
Kolczyk zbroi.
Było nas w domu tylko dwa dni i słuchajcie, on sobie uwił gniazdko pod tym kranem, pod ścierką. Wziąłem ją tylko, żeby przetrzeć. A on tu się... Kochani, przedstawiam wam Beatkę. No zobacz, Marlena, nie bój się. Beatka jest taka słodka. No, dziewczyny już się poznają. Be! Zobaczcie, jaka piękna. Patrzy na mnie tymi ośmioma oczkami.
Chciałam mieć kota, nie pająka.
No weź, zostawmy ją. Kupimy jej terrarium, będziemy ją karmić. Zawsze chciałem dostać pająka.
Dostaniesz ty zaraz laczkiem.
Ale za co?
Bo wyczytałam, że one lubią długą trawę, a kto nie kosi naszego trawnika?
Ale kochanie, przyda nam się dwóch łowców w domu. Ta poluje na kwiatki, a ta będzie polowała na mole. Nie bój się, nikomu cię nie oddam.
Ubieraj się, idziemy wypuścić Beatkę.
Nie.
Przyszliśmy na pobliskie polany i myślę, że tutaj Beatka będzie czuła się najlepiej. Podają na ten konar tutaj. Jezus Maria.